Kto teraz w drogowskazach? Panna. Drogowskazy, połowa miesiąca. To jest taka, takie czytanie dla tych, kto jest tu pierwszy raz, które mówi o tym, no nie jest ani lepsze, ani gorsze, tylko jest inne. Po prostu to są czytania, u mnie na kanale są czytania inne i mam nadzieję, że będą miłym uzupełnieniem. Natomiast chciałoby się tutaj jeszcze powiedzieć, że drogowskazy są taką energią, tak, która już w połowie miesiąca mamy różne sprawy, sami dawaliśmy sobie z tym jakąś radę, tak? I później tak jakby jesteśmy już w takim miejscu, gdzie chciałoby się, żeby sposób, tak jakby zrewidować sposób postępowania, sposób pewnych aktywności, skupiania na różnych sprawach jakiejś swojej uwagę, swojej uwagi. I to są właśnie drogowskazy. Nie przeciągając, dlaczego doświadczamy tego, tych energii podejmowania decyzji? Już tu widać, że tu jest księżyc, czyli opcja układania się, nie dania się zaczarować temu księżycowi, tak? Nie dać się podpiąć, tak? Zobaczcie, tutaj są takie jakby szczyty wielkie, połączenie przez pewne żywioły i tak? <laughs> Przepraszam za to określenie. Energia, która jest aktywna, która was ciągnie, zakładając w dobrym kierunku, za którą warto podążać, a zaraz zobaczymy, co reszta do niej. Rycerz monet odwrócony, czyli raz, że pewna współpraca, synchronizacja półkul mózgowych. Ostatnio mówiłam, że bardzo ważna jest ta synchronizacja tych półkul mózgowych dla ludzi. Nie wiem, jakie wnioski z tego wyciągnęli, co kto zrobił ku temu. Współpraca, odpowiedzialność, dzielenie się konsekwencjami, tworzenie. No i zobaczmy teraz te energie, za którymi warto podążać, ale trzeba być ostrożnym, bo można zgarnąć jakby więcej, tak? Można dostać więcej. Jeszcze ta wisienka na torcie, żeby czegoś nie zakłócić, nie przeszkodzić samemu sobie. Rycerz mieczy odwrócony. Energia, nad którą warto czuwać, warto ją nawet czasami wygasić, bo może być więcej szkody niż pożytku, czyli takie specyficzne, bardzo mocno z grubej rury ostrzeżenie albo zwrócenie uwagi, bo czasami pokazuje, trzymaj się tego, nie odpuszczaj, choćby nie wiem co, ale bardzo uważaj, tak? No dobrze. I energia, za którą warto podążać, którą często wyłączacie, nie macie siły albo chęci, albo nie widać wam tam w tej energii, w tym działaniu um, jakby sensu jakiegoś, czy korzyści czasami, tak? Więc czym to jest u was? Cesarz odwrócony. I zobaczmy największe wyzwanie w decyzyjności, w określaniu pewnych priorytetów w działaniu. Bardzo dużo jest i w wielu czytaniach pojawiła się, w tym pojawia się no, Królowa Kielichów różnie, ale na dwóch pierwszych ona jest bardzo ważną energią w życiu każdego człowieka. Tak jakby tarot jest obecny, świadomość ta, która jest zobrazowana i przepraszam uprzejmie, uporządkowana w tarocie, to jest jak abecadło każde W życiu człowieka, różnych narodów, ale też później w indywidualnym życiu człowieka. Energie. I one są, a niektóre są obecne w życiu każdego człowieka, tylko jak często z nim korzysta. Tego typu energią jest Królowa Kielichów, ona jest bez, tak samo jak wszystkie dworskie karty, to jest energia pewnej świadomości, użyteczności kolektywu. To są energie, które są bardzo mocne, bardzo silnie obecne u każdego człowieka. Natomiast są też jeszcze karty obecności. Ósemka kielichów to jest troszeczkę jak własna działalność, to jest troszeczkę jak własne, jak wejście we własną drogę, bardzo specyficzne tutaj, bo tutaj trzeba jakiegoś oparcia, jakiejś siły i tutaj pokazuje pewną synchronizację. Natomiast sam księżyc w sobie mówi jeszcze o tym, że trzeba poznać tak zwanie pewną yy, i zrozumieć tak jakby pewną wiedzę cykliczności. Tego, co się powtarza też, tak? Tego, czy my się uczymy, jaka natura w nas działa, ale też jak działają wydarzenia, jak coś było się w przeszłości, czy my już umiemy to rozwikłać, czy ten księżyc nadal nas mami i oszukuje, czy my już kumamy cykle księżyca i umiemy w nich się poruszać, każdy w innej opcji, tak? O, w zależności od doświadczeń, które w życiu, do, w życiu doświadczył. Czasami potrzeba nam troszeczkę takiego odbicia, bo księżyc mówi, że też jest lustro, tak zwanie, ale jak może, to tutaj na tym lustrze tu się nie przejrzymy też, tak? To też jest bardzo charakterystyczny aspekt karty, który pokazuje w wizerunkach to, czego tutaj nie ma. Tu nie ma spokoju. Jeżeli jest morze pokazane, czy ocean, czy przypływ i odpływ widać, no może to brzeżek w jeziorze, tak? Ale rozumiecie, o co chodzi, tak? Tutaj tak jakby patrzę, zajrzeć w ten aspekt, co też jest tak jakby w tym wizerunku, co dominującą energię, tak? Natomiast tutaj jest właśnie pokazana pewnego rodzaju y, przypływa i odpływa, przypływa i odpływa, tak? Ale być może w innym miejscu tam dzieje się troszeczkę coś innego, inaczej. I ta, i, i ta woda, i trzeba ruszyć daleko i głęb- lub głęboko poznać tak jakby swoją naturę, czy możliwość współpracy, odnaleźć sobie pewne cechy. Tutaj w waszym wypadku karty mówią, nie trzymajcie się bardzo mocno rozdzielenia swojej natury, ponieważ ta natura, też tak spotkane sytuacje w życiu, czy ktoś, czy sprawy, które są uporządkowane, jest energia współpracy, energia ułożenia sytuacji w różnej, w różnej opcji, tak jakby. Jest szansa na ułożenie się w cesarzu odwróconym, czyli są inne możliwości, inne sytuacje. Natomiast trzeba być świadomym ich konsekwencji. As monetowy, nie brać wszystko za dobrą monetę, to wszystko pójdzie tak jak trzeba. Wszystko pójdzie, damy tak jakby naturze się zasilić też, tak, czyli rycerz monetowy. Co wyrośnie, to wyrośnie, zasiane to wyrośnie. Coś się zadziało, to takie będą skutki. Nie, tutaj trzeba dobrze przeżyć, umieć za tym zapanować. Pojawią się nowe możliwości, będzie można pójść do przodu, czyli trzeba patrząc na to, co w przyszłości, to jest wyzwanie, jakie możliwości coś daje, ale biorąc pod uwagę, czy na ile jest coś stabilne, na ile jest zmienne i co działa na tą zmienność, tak? Natomiast rycerz mieczowy odwrócony tutaj mówi tak, wszystko uporządkowane, wszystko jak rata w kredycie, tak? Wszystko, po co potrzebuje konsultacji i dużo wysiłku i działań, kiedy chce się coś zmienić, tak? Więc generalnie as monetowy Musi być potwierdzony właśnie jakimś planem, jakąś znajomością rzeczy, znajomością tematu. Nie działajcie pochopnie, tak? Natomiast tutaj trzeba bardzo uważać tak jakby na to, szukania w sobie pracy, zaangażowania do jakiegoś tematu, tak? Że my to wszystko wiecie, tak? To wszystko, to wszystko się do was podporządkuje i ułoży. Nie. Jeżeli chcecie tworzyć coś innego. Natomiast warto skorzystać nie do podporządkowania, a z tego, z różnic, z potencjałów różnych i ułożyć je w coś nowego. Wtedy się otworzy nowa możliwość na nowe działalności, nowe pomysły, nowy rozwój w obrębie tego, w czym działacie, tak? Kurczę, gdzieś w którymś znaku było coś takiego, chciałam powiedzieć, że tam niektórzy mają szansę po prostu na dziecko, tak? Na płodność, czyli tak jakby też na wyłożenie czegoś, a u was tak jakby na zorganizowanie, a w zasadzie w tym, co zorganizowane, nowa furtka, no, nowa forma działania, nowa forma ma, mm, zastosowania, nowa forma na przeżywanie czegoś, tak? O. Jeżeli bym chciała tutaj po prostu powiedzieć, ponieważ tu jest, są karty, które bardzo często wychodzą w sytuacjach romansowych, w sytuacjach czasami kobieta nie może wejść w związek, dlatego że nie zakłada, że może być w romansie. Nie zakłada, czy możesz być w romansie, czy nie, bo nie powinno się tego, ale czasami jest, miej świadomość na wielką miłość i wtedy, czy zasługujesz, czy ktoś zasługuje na wielką miłość, tak. A potem trzeba zobaczyć, może trzeba poczekać, bo tam dzieci muszą dorosnąć, tak? Że ten człowiek musi dać to, co trzeba, tak? W jakimś zakresie. I czasami dzieje się tak, że są związki ileś lat, tak? I później dopiero jest tak jakby nagroda ku temu. I czasami trzeba, przy... więc są to też jakby opcje, możliwości bycia razem w lojalnym, znając swoje miejsce i możliwości realizowania, ale wtedy, kiedy żyjemy w tym, w takiej pewnej prawości. No ktoś powie, no jakiej prawości, Pani Agnieszko, co Pani pieprzy za farmazony też, tak? Romans, tak? Czyli tam ktoś jest, jest jakaś rodzina z czymś. Bywa i tak czasami. I tutaj jest tak jakby ta opcja, możliwość, tak? Tak samo jak jest czasami możliwość yy, uczestniczenia w jakimś innym przedsięwzięciu, czyli pracujecie, jesteście kimś strategicznym, ale wasze umiejętności, czy wasz potencjał może jeszcze być gdzieś funkcjonować, tak? Troszeczkę gdzie... Jezu, no w najśmieszniejszej formie to jak w Kargulach i Pawlaków. A co ty się martwisz? On pójdzie, na państwowym swoje odrobi, a siły na nasze hektary zostawi, tak? To coś takiego, ale tam u was to jest coś takiego. Co to jest? No właśnie. To jest też jakaś podzielność, to jest jakieś rozwinięcie jakiejś gałęzi, czy też właśnie tego uczucia, tego, co jest ważne, na jakiś etap. Może to nie jest jeszcze na całe życie też, tak? Dla niektórych może być to opcja romansu. Dla niektórych może to być opcja, tylko trzeba uważać, że może się pojawić coś nieoczekiwanego, co z czasem może stworzyć duży problem, tak?
Jeśli to nie będzie prawdziwe, to będzie musiało się rozejść, a jeżeli będzie prawdziwe, no to przyjdą, mogą przyjść jakieś konsekwencje, coś się wyjaśni, ujawni, wylezie tak zwanie ludzi, więc trzeba mieć pod uwagę tego, co się tam, z czym się tam po prostu jakby wchodzi. Ta trójeczka kielichów mówi do firmy na przykład jakiejś, do jakiejś działalności. Połączymy siły i stworzymy coś innego, ale to ma być uczciwe, pełne, uzupełniające się, oparte na lojalności, tak? Na pewnej umowie, której trzeba się trzymać, tak? Hmm, ponieważ ten rycerz mieczowy odwrócony mówi jeszcze o tym, ja często go porównuję, że to jest jak rata w kredycie. Jest wszystko coś, co jest uporządkowanie, to jest sposób, to jest troszeczkę coś innego niż dziewiątka mieczy, ale jest bardzo mocno dziewiątkową mieczo, dziewiątka mieczy obecna w rycerzu mieczowym. I ona mówi tak, że ja już wiem, jak funkcjonuje, wiem, co można zrobić, wiem, czego nie można, wiem, co można obejść i na ile, ale jednocześnie pewnych rzeczy nie zrobię, bo trzeba to zgłosić, ułożyć, zaprotokołować, tak? Postępować, wejść w pewien cykl postępowania, tak? Jakiegoś. Natomiast jest tu wyjście, odpuszczenie, czasami sprawdzenie czegoś, tak? To jest jak tworzenie prototypu jakiegoś, sprawdzenie, czy to działa, czy to wychodzi. Potrzebna pewna prawda, bo jeżeli na tym poziomie i ten prototyp może dotyczyć nie do końca jakiegoś urządzenia, oczywiście, tylko no, w naszej wspólnej współpracy. Na szczerze to ma być, bo czym wcześniej się to rozejdzie, się poznacie, tym lepiej. W jaki sposób funkcjonujecie, jak, jak, jak zarządzacie, nie wiem, biznesem, czy strategiczną produkcją jakąś dla was, czy kooperatywą jakąś, tak? Czy to dotyczy sfery uczuć, czy zawodowej, bo inaczej może być tak zwanie klops. Jakkolwiek te doświadczenia zostaną w pewnym sensie i będą funkcjonowały. Dobry czas dla poznania się z branżą, z sytuacją dla tych wszystkich, którzy chcą prowadzić działalność, tylko jak wchodzicie w jakąś działalność, to nie może być tak, że wchodzicie, że zobaczymy, co tam będzie, to będzie, my się rozejdziemy, dlatego, że każdy coś zaangażuje, żeby tutaj nie było po prostu tak zwanie strat. Hmm? Dlatego jest też ten aspekt trochę jakiejś właśnie taki czegoś, co można trochę nazwać zdradą, trochę tego, co można nazwać nielojalnością, trochę tego, co powiedziałam w tym przykładzie, że tu można iść tak zwanie do pracy, a tutaj później sobie to, broń Boże, wynosić stamtąd, tak? Wiedzę, możliwości, tak? Tutaj to po prostu tak zwanie nie przejdzie. Wychodzę, sprawdzam tam gród, tam podobnie jest, tak? Chcę po prostu, o dobrze, pasuje mi, to też przechodzę z tego tam. Albo też wiem już, o co chodzi, jakie to warunki, ale też nie zabiorę technologii, nie okradnę kogoś, tak? Nie zabiorę, bo tam byłem przez jakieś, czy byłam przez jakieś i przenoszę tu. Czyli jeżeli zajdzie coś takiego jak zdrada, dobrze pomyśleć kiedy, co i jak, żeby poinformować o tym szanowną małżonkę, czy szanownego męża, czy partnera, czy partnerkę, tak? I nie nasrać na tą drugą osobę, tak? Czy też przechodząc w drugą opcję, czekając, że z tego może coś się rozwinąć, tak? To nie nafajdać tam, na tą partnerkę i z czymś. Bo to jest wyższa tak jakby jakość, tak? Czy ta sytu... Wiele dziedzin życia, które związane są na współpracy, na lojalności, chyba z tego, co powiedziałam, i tych możliwości, które mogą z tego wykwitnąć, to jest ważne. To jest po to, żeby otworzyły się jeszcze nowe drogi, Żeby wyjść, spróbować, zobaczyć, czy to działa, skorzystać z okazji, której być może inni nie korzystają, albo jej powiedziałabym inaczej. Dla wielu panien wasze działanie to jest takie, że wszyscy robią tak i tak, im się udaje, a wam może udać się zupełnie coś jeszcze innego, zupełnie coś większego, tak? Zobaczyć dlaczego i poznać, dlaczego coś komuś się udaje, dlaczego coś komuś się nie udaje, na jakim etapie wy jesteście. Kłaniam się pięknie, że także ostrożnie i nieradykalnie, według planu, według zasad. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Oby do zobaczenia następnym razem.